Onegdaj wybraliśmy się do Kroszęcina na święto Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Tam wręczono nam darmowe wydanie Dziennika Zachodniego, a w nim była oferta pobytu w hotelu w Bad Mitterndorf w Austrii. Oferta ta była strasznie atrakcyjna, a my dysponowaliśmy środkami i czasem, by z niej skorzystać. W drodze zwiedziliśmy przepiękne miasteczko nad Dunajem i w końcu dojechaliśmy do hotelu. Hotel piękny w stylu bawarskim, okolica przepięknie malownicza i brak znajomości języka niemieckiego. Z okna balkonu widzieliśmy skocznię narciarską, gdzie do dzisiaj odbywają się skoki zimowe. Za pomocą rąk i nóg udało nam się skorzystać z zobaczenia łąk alpejskich, kopalni soli z salą koncertową, przeżyć spotkanie z krowami i bykami żyjącymi samopas i jeszcze najeść się knedli z różnymi nadzieniami jako danie regionalne. Jeszcze perełka architektoniczna w stylu ludowo-regionalnym. Oczywiście poza śniadaniem wykupionym w hotelu jedliśmy w różnych miejscach tak, by było jak najtaniej, ale smacznie i wystarczająco. Piliśmy głównie wodę mineralną, bo tak było najtaniej i najzdrowiej. Kiedyś służbowo byłem przejazdem w Bad Ischl. Do tej miejscowości ponownie znów trafiliśmy. W sumie, jak na tamte czasy, czyli początek XXI wieku, nie była to tania impreza, ale warta jej przeżycia. Widok Alp, łąk, jezior alpejskich do dzisiaj tkwi w mojej pamięci.